Cześć, z tej strony Wiesław. Słuchajcie, zapraszam Was na poradnik, który będzie bardzo praktycznym i przydatnym poradnikiem dla tych wszystkich z Was, którzy myślą o tym, żeby w niedługim czasie kupić sobie telewizor. Ponieważ będę Wam e, przedstawiał, jaka jest zależność między odległością Waszego wzroku od telewizora, czyli jak dobrać przekątną telewizora, który chcecie kupić, do miejsca, w którym macie fotel albo kanapę, z której będziecie ten telewizor oglądali. Jeżeli interesuje Was ten temat, zapraszam Was serdecznie na ten poradnik. Jeżeli dzięki temu poradnikowi będziecie w stanie w najbliższym czasie dobrać sobie przekątną kupionego telewizora do odległości, z jakiej będziecie go oglądać w domowym zaciszu, to znaczy, że ten poradnik był dla Was przydatny. W związku z tym sugeruję łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Odległość, jaką ustawimy w domowych warunkach między telewizorem, który kupimy, a naszym wzrokiem, jak również wysokość montażu tego telewizora ma bardzo istotny wpływ na nasz komfort, kiedy będziemy ten telewizor oglądać. Czyli nasz wzrok nie będzie się męczył, jak również nie będziemy głowy zadzierać do góry, czyli nasz kark również będzie pozytywnie traktowany. Przytoczę teraz trochę historii. Otóż bardzo długo pracowałem e, jako sprzedawca e, na sklepie. Proponowałem tym klientom większą przekątną. I teraz słuchajcie, żaden klient po tym, jak kupił większy telewizor, nie wrócił do mnie ze słowami: proszę pana, kupiłem za duży telewizor. Nie było ani jednego takiego klienta. Natomiast zdarzało się bardzo wielu klientów, którzy po zakupie telewizora potem przychodzili do sklepu po jakiś kolejny produkt, czy to będzie pralka, czy lodówka. Bardzo często podchodzili do mnie i mówili, cytuję: kurczę, wie pan, szkoda, że nie kupiłem tego większego telewizora. W sklepie wydawał się taki duży, ale w domu już niekoniecznie. Prawidłowa odległość naszego wzroku od telewizora spowoduje to, że będziemy w stanie zobaczyć każdy szczegół tego obrazu, na który patrzymy. Natomiast jeżeli usiądziemy za daleko, nie będziemy w stanie tych szczegółów dostrzec, czyli jakość tego obrazu będzie zupełnie inna niż ta, którą widzimy z odpowiedniej odległości, patrząc na nasz telewizor. Zasady mówią o tym, że telewizor, a właściwie jego dolna krawędź, niezależnie od tego, czy wisi na ścianie, czy stoi na stoliku, powinna być do jednego metra. Oczywiście odległość od podłogi. Natomiast ja w moim domu stosuję tą dolną krawędź telewizora sześćdziesiąt centymetrów od podłogi. Otóż słuchajcie, jest to kwestia naszego wzroku. Nasz wzrok, kiedy sobie spokojnie siedzimy na naszym fotelu, czy leżymy na kanapie, ma tendencję do opadania, czyli patrzymy lekko w dół. Nie patrzymy na wprost, ponieważ to męczy nasz wzrok, prawda? Wzrok, który jest zupełnie wyluzowany, że tak powiem, po prostu lekko opada nam na dół. Ci z Was, którzy pamiętają na sklepach, jak były sprzedawane telewizory kineskopowe, to pamiętają również to, że te telewizory bardzo często były sprzedawane ze stolikami pod telewizor i te stoliki po prostu były bardzo, bardzo niskie. Słuchajcie, od tamtych czasów niewiele się zmieniło, a właściwie nic, jeżeli chodzi o wysokość montowania telewizora. Po prostu od tamtego czasu telewizory są płaskie, no i mają dużo większe przekątne. Przechodząc do sedna sprawy, E, istnieją jakby wzory, którymi możemy się posłużyć, aby obliczyć sobie odległość naszego wzroku od telewizora. I teraz dla telewizorów Full H D jest to między cztery a cztery i pół centymetra, średnio cztery przecinek dwa centymetra na każdy cal odległości w centymetrach od telewizora. Próżno w tej chwili albo ze świecą szukać na rynku telewizora pięćdziesiąt pięć cali Full H D, dlatego dużo ważniejsza jest tutaj kwestia telewizorów cztery K, ponieważ jeżeli kupujecie telewizor cztery K, to możecie sobie pomnożyć przekątną tego telewizora przez dwa przecinek jeden centymetra odległości waszego wzroku. Czyli już z tych wzorów widać, że przed telewizorem cztery K możecie zmniejszyć odległość oglądania o pięćdziesiąt procent. Przypomnę, Full H D to było cztery przecinek dwa centymetra na każdy cal odległości, natomiast w przypadku cztery K to jest tylko dwa przecinek jeden centymetra. Oczywiście to nie jest tak, że jest tylko jedna ustalona odległość, z której dobrze będziecie oglądali telewizor danej przekątnej. Tak nie jest. Są pewne widełki, w których umieszczając nasz wzrok, nasz, naszą kanapę czy nasz fotel od danej przekątnej telewizora, będziemy komfortowo widzieć ten, e, obraz. I za chwilę zobaczycie, jak wyglądają właśnie te widełki od do dla różnych przekątnych telewizorów cztery K od czterdziestu trzech cali. Jeżeli chodzi o odległość oglądania dla przekątnej czterdzieści trzy cale w cztery K, to jest to od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu jeden centymetrów. Jeżeli mówimy o matrycy czterdzieści dziewięć cali, mamy tutaj wartości między sto trzy a dwieście sześć centymetrów. pięćdziesiąt pięć cali to sto szesnaście do dwieście trzydzieści jeden centymetrów. sześćdziesiąt pięć cali, czyli w tej chwili no bardzo popularny rozmiar telewizorów na naszym rynku, to jest przedział od sto trzydzieści siedem centymetrów do dwieście siedemdziesiąt pięć. Jeżeli mówimy tu o siedemdziesięciu pięciu calach, powtarzam, w cztery K, to jest przedział od sto pięćdziesiąt osiem centymetrów do trzysta piętnaście. Natomiast model osiemdziesięciodwucalowy możemy oglądać od odległości sto siedemdziesiąt dwa centymetry do trzysta czterdzieści cztery centymetry. Jak widzicie, sugerowana odległość oglądania od telewizora sześćdziesiąt pięć cali cztery K zawiera się w widełkach od stu trzydziestu siedmiu centymetrów do dwieście siedemdziesiąt pięć. Czyli jeżeli usiądziecie od takiej sześćdziesiątki piątki trzy metry, trzy i pół albo cztery metry, słuchajcie, nawet nie ma sensu, żebyście płacili za jakość sygnału cztery K do tego telewizora, ponieważ wasz wzrok nie będzie w stanie zobaczyć szczegółów tego obrazu. Z drugiej strony ta minimalna odległość sto trzydzieści siedem, raczej też bym nie zmniejszał tej odległości, bo takie oglądanie będzie już mega niekomfortowe. Jak na ścianie powiesiłem sobie model sześćdziesiąt pięć cali cztery K, to nie zmieniłem odległości oglądania.
Ja Wam powiem więcej. Nie zmieniłem odległości tej kanapy od telewizora, jak powiesiłem na ścianie model siedemdziesiąt siedem cali cztery K. Przypomnę, dwieście trzydzieści centymetrów wzrok od ekranu. No i niestety, co Wam powiem? Powiem Wam to, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, bo jest jeden wniosek, do którego ja doszedłem po roku czasu oglądania z takiej odległości siedemdziesiątki siódemki. Słuchajcie, ten telewizor po prostu mógłby być większy. Mogliście się w tym poradniku dowiedzieć, że odległość i wysokość montażu telewizora jest bardzo istotną kwestią. I teraz, jeżeli szukacie dla siebie telewizora, niezależnie od tego, czy wasza kanapa, czy fotel jest półtorej, dwa, trzy, cztery, pięć czy sześć metrów od telewizora, na pewno odpowiednią przekątną tego telewizora dostaniecie i możecie szukać w sklepach stacjonarnych Media Expert, jak również na media expert kropka p l. Dzięki bardzo, mówił Wiesław. Cześć!